To oczywiście magazyn KLIK News. Damian Dejman-Miedrzycki, witam i zapraszam. Hiszpania po raz czwarty mistrzem Europy w piłce nożnej. W finale Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego La Furia Roja pokonała Anglię dwa do jednego. Tym samym synowie Albionu swojej złej passy nie przerwali. To już drugi z rzędu finał Mistrzostw Europy, w którym przegrali. Na Euro dwa tysiące dwudziestego w ostatnim meczu lepsi okazali się Włosi. Sędzia Michał Listkiewicz uważa, że Hiszpania była najlepszą drużyną tego turnieju.
Zasłużone zwycięstwo Hiszpanii, nie tylko, że dziś była troszeczkę lepszym zespołem, chociaż Anglicy nie grali źle po przerwie, ale w całym turnieju była najlepszym zespołem. Właściwie nie, nie, nie mieli ani jednego słabego meczu. Równa forma, punktowali, wygrywali. W ogóle chyba nie, nie będzie dyskusji, czy wygrał najlepszy zespół turnieju, bo moim zdaniem wygrał najlepszy zespół.
Nico Williams i Mikel Oyarzabal bohaterami finałowego meczu. To oni dali Hiszpanii zwycięskie bramki. W czterdziestej siódmej minucie Williams dał drużynie La Furia Roja prowadzenie. Nadzieję Anglików rozbudził Cole Palmer, który w siedemdziesiątej trzeciej minucie wyrównał wynik. Po tym strzale wydawać by się mogło, że dogrywka jest niemal pewna. Jednak w osiemdziesiątej szóstej minucie wynik spotkania przesądził Mikel Oyarzabal po drugiej bramce Hiszpaniów. Ale pierwsza połowa meczu nie dostarczyła wymarzonych emocji.
Bardzo rozczarowani i z, nawet wręcz znudzeni i z, z radością przyjęliśmy końcowy gwizdek sędziego w pierwszej połowie. Udaliśmy się na zasłużoną pizzę. Dziękujemy.
No, pizza może i dobra, na pewno, ale z pewnością Hiszpanom bardziej smakuje złote trofeum, tym bardziej, że naczekali się na nie troszeczkę. Po triumfie na Euro dwa tysiące dwanaście La Furia Roja musiała po drodze obyć się bez złotych medali. Na Euro dwa tysiące dwadzieścia Hiszpanie zaszli daleko, bo aż do półfinału, jednak przegrywając z Włochami do domu wrócili z niczym. Tak, bo według przepisów UEFA nie ma już meczów o brąz.
Gdyby Hiszpanie nie wygrali tego turnieju, to byłaby taka, taka dość duża rana na, na, na futbolu europejskim, być może z taką lekką nawet gangreną, z jakimś takim zakażeniem, bo, bo po prostu Hiszpania była, była zdecydowanie, zdecydowanie najlepszym zespołem.
Mówił Piotr Żelazny, dziennikarz magazynu Kopalnia kropka p l, zwrócił też uwagę na nie najlepszą formę Anglii na tegorocznym Euro.
Jak popatrzymy na to, jak Anglicy mm, kiepsko grali, jak Anglicy mhm. się męczyli, jak Anglicy tak naprawdę do tego finału się trochę doczołgali, to i tak możemy powiedzieć, że Anglicy przeskoczyli oczekiwania, które w pewnym momencie zaczęły być. Oczywiście co innego zupełnie przed turniejem. Przed turniejem Anglicy byli absolutnym faworytem do zdobycia tego, te, tego mistrzostwa. Natomiast no, jak zaczęło się mistrzostwo, to widzieliśmy, że Anglia nie, no, nie dojechała po prostu. No.
Tegoroczne Euro przeszło już do historii. Kolejne Mistrzostwa Europy za cztery lata w Wielkiej Brytanii i Irlandii. Zwykle gospodarze turnieju mają zapewniony udział, ale w tym przypadku w grze byłoby pięć różnych drużyn narodowych. UEFA daje przepustkę tylko dwóm, dlatego Anglia, Szkocja, Walia, Irlandia i Irlandia Północna będą musiały o nią powalczyć między sobą.
W półfinale sensacyjnie pokonała faworytkę Wimbledonu Jelenę Rybakinę. W finale pewnie wygrała z Jasmine Paolini. Czeszka Barbora Krejcikowa nową mistrzynią Wimbledonu. Po raz drugi z rzędu triumfatorką tego turnieju jest zawodniczka z Czech. Rok temu była to Marketa Vondrousowa, która w tym roku grę na kortach w Londynie zakończyła już w pierwszej rundzie. W finale Barbora Krejcikowa pewnie weszła w mecz. Grała agresywnie. Jasmine Paolini bierna jednak nie była. Próbowała wymusić na rywalce błędy, ale bezskutecznie. Włoszka zdołała wygrać tylko jednego seta. Pewna, dobra i brawurowa gra przełożyła się na ostateczny wynik. Barbora Krejcikowa wygrała trzysetowy bój sześć dwa, dwa sześć i sześć cztery. Ale to nie pierwszy tytuł Czeszki w wielkoszlemowym turnieju w singlu kobiet. Trzy lata temu triumfowała na French Open. Barbora Krejcikowa za zwycięstwo na Wimbledonie dostanie pokaźny zastrzyk pieniędzy. Uwaga, usiądźcie wygodnie, dwa miliony siedemset tysięcy funtów. No wiadomo już od kogo pożyczać. Włoszka polskiego pochodzenia Jasmine Paolini aktualny sezon i tak może uznać za w pełni udany. Tenisistka wdrapała się na szczyt tegorocznego Rolanda Garrosa. W finale co prawda przegrała z Igą Świątek. Ta porażka możliwe zadziałała budująco, bo Jasmine Paolini nie zatrzymuje się. Na kortach w Londynie wygrała łącznie sześć spotkań. Jasmine Paolini to pierwsza tenisistka, która po dwa tysiące szesnastym roku w jednym sezonie zagrała zarówno w finale Wimbledonu, jak i French Open. Niełatwe zadanie, ale wykonalne. Podobne osiągnięcie ma na koncie Amerykanka Serena Williams, która osiem lat temu również doszła do finału Rolanda Garrosa i Wimbledonu, oczywiście w jednym sezonie. Sukces Barbory Krejcikowej przełożył się również na cyferki. Czeszka w rankingu W T A znalazła się na dziesiątym miejscu, to awans z czternastego. Druga finalistka Jasmine Paolini uplasowała się na piątym miejscu. Oj, jak to w życiu, historia lubi się powtarzać. W finale tegorocznego Wimbledonu mężczyzn ponownie spotkali się tenisowi tytani Carlos Alcaraz i Novak Djokovic. Tak samo jak przed rokiem triumfatorem tegorocznego Wimbledonu jest Carlos Alcaraz. W finale pokonał Serba sześć dwa, sześć dwa, siedem sześć. No, stara prawidłowość znów zadziałała. Ani w tym roku, ani rok temu w finale Serbowi nie udało się pokonać Carlosa Alcaraza. Hiszpan, wygrywając w finale z Djokovicem, pewnie obronił tytuł sprzed roku. Novak Djokovic ostatnich dwóch Wimbledonów nie może zaliczyć do w pełni udanych. Złoto tak blisko, a wciąż nieosiągalne. Choć Djokovic parę zwycięstw na Wimbledonie ma na koncie, bo triumfował dokładnie siedem razy, po raz ostatni w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Carlos Alcaraz ma na koncie cztery występy w turniejach wielkoszlemowych i wszystkie wygrał. Mowa, kochani, o U S Open dwa tysiące dwudziestego drugiego, Wimbledonie dwa tysiące dwudziestego trzeciego, tegorocznym Rolandzie Garrosie. No i do tej złotej listy Hiszpan może sobie spokojnie wpisać również Wimbledon dwa tysiące dwudziesty czwarty. W światowym zestawieniu tenisistów nadal na pierwszym miejscu jest Jannik Sinner, na drugiej pozycji Novak Djokovic, na trzeciej Carlos Alcaraz.
Ma dziesięć lat, pochodzi z Gdańska i chodzi do szkoły podstawowej. Mowa o najmłodszej reporterce sejmowej w Polsce, Sarze Małeckiej-Trzaskoś. Dziewczynka w wolnym czasie dzięki akredytacji prasowej może w Sejmie rozmawiać z politykami. No, jak to w życiu, nie wszystko jest jednak po jej myśli. Często spotyka się z brakiem przychylności polityków. Tak zareagował Jarosław Kaczyński na stwierdzenie młodej reporterki o wolności słowa.
To nie są sprawy dla dzieci, także kochana, odejdź sobie.
Mam wolność słowa.
Ale, ale wolność słowa nie jest dla dzieci, naprawdę odejdź.
Panie prezesie, jak pan jutro zagłosuje za projektem ustawy? Jutro głosowanie za projektem ustawy dekryminalizującej aborcję. Jak pan zagłosuje?
Panie, pre, panie pre... Ja będę oczywiście głosował przeciwko tego rodzaju rozwiązaniom, bo obecna ochrona praw kobiet jest bardzo daleko idąca i zupełnie wystarczająca.
Jak widzieliśmy, Jarosław Kaczyński nie był skory do rozmowy z Sarą, jednak dziewczynka nie dawała za wygraną i próbowała od prezesa PiS wyciągnąć kolejne informacje. Bezskutecznie. Sara w rozmowie z Onetem przyznała, że często czuje się ignorowana przez niektórych polityków.
Nie jestem zaskoczona tym już wcale, bo czasem, gdy w szkole przerywano mi, to już dla mnie nie jest wow, co się dzieje. Senator Hamerski chwycił mnie za ramię, tak nie powinno wyglądać i tak nie powinno być nagrywane w ten sposób. Ale e, nagraliśmy i postanowiliśmy pokazać. I, e, i tak e, nie chcę z nim rozmawiać po tej sytuacji.
Młoda reporterka pokazała w internecie incydent z udziałem posła Jana Hamerskiego, który po prostu odepchnął dziewczynkę i poszedł dalej.
Dobry. Chciałam pana się zapytać,
Sara jednak nie zamierza dawać za wygraną. Jej marzeniem jest praca dziennikarki w redakcji Onetu. Aktualnie materiały Sejmu młoda reporterka zamieszcza na TikToku. W codziennych działaniach Sarę wspiera ją tata. No, trzymamy mocno kciuki. Spotykamy się teraz w środę w magazynie KLIK News. Do zobaczenia.